Pierwsza niedziela po Bożym Narodzeniu. Wzór świętej rodziny. Niestety nie każdy może się takim wzorem pochwalić. Ostatnio aż łza zakręciła mi się wokół, kiedy jeden z moich uczniów przyszedł i powiedział: proszę księdza, ja wiem, że to są ważne święta, ale jestem jedyny wierzący w moim domu. Jako jedyny będę tam naprawdę wiedział, o co chodzi. Przyjedzie wielu gości i oni też będą niewierzący. Co mam zrobić? Bo to na pewno nie jest coś, co mogę nazwać świętami Bożego Narodzenia. To będzie szopka, ale nie święta. Zrobiło mi się go strasznie żal. Jakby mu wytłumaczyć, że jest to wzór do naśladowania, kiedy mamy Maryję, która jako niepokalana urodziła Mesjasza, tego, który nie ma granic, a jednak dał się zamknąć w ludzkim ciele. Jak mu to wytłumaczyć na przykładzie ojca Józefa, który nic nie mówi przez całe lata małżeństwa, a jednak teologia napisała na jego temat tak wiele książek. Jak patrzeć na tę rodzinę i brać z niej wzór? Kiedy rozejrzymy się po naszych domach, to pewnie widzimy nieumyte garki, niewyczyszczone okna, psa, który bardzo potrzebuje wybiec na zewnątrz, aby się załatwić. I patrzymy na nasz codzienny chaos i pytamy, jak ogarnąć to, żeby nasza rodzina była święta. Przepis jest bardzo prosty. Leży w środku. Bóg, który jest w centrum każdej rodziny. Nieważne, czy myje okna, nieważne, czy ma odkurzone dywany, nieważne, czy dzieci się spóźniają do szkoły. Oczywiście jest to gdzieś istotne, ale pamiętajcie, że przepis na świętość to przede wszystkim Bóg w centrum. I tego Wam życzę, aby Wasza rodzina była taka każdego dnia.